Sobotni poranek, godzina 8:30, w sumie już troszeczkę później. Dzisiaj znajduję się na dworcu głównym w Poznaniu. Za chwilę przejdę na peron trzeci, gdzie spodziewam się pociągu TLK Zielonogórzanin, którym przyjedzie miłośnik kolei z Łowicza, yamarotto. Myślę, że spędzimy chwilkę czasu na poznańskim dworcu głównym. Przy okazji możecie zobaczyć, jaki imponujący wygląda już budynek nowo budowanego dworca. No to jedziemy. Pogoda dzisiaj niezbyt sprzyjająca, strasznie wieje od rana właśnie. No wieje niemiłosiernie, jednak już za chwilę przyjdzie skład. Witamy.
Powitać szanownego.
Powitać, hej.
O, tutaj Paweł.
Witam, cześć, cześć, cześć.
Wujek 600 kv. A tu Kuba.
No to witamy. No to myślę, że będziemy się przemieszczać zaraz gdzieś w stronę parowozu, nie? Chociaż nie wiem, nie widziałem go jeszcze. W ogóle sytuacja ciekawa, bo kasztan spóźniony 5 godzin zaraz tutaj do nas przyjedzie, to idziemy go nagrać.
Tam 6 minut jedzie.
Swoją drogą, chyba jeszcze tak spóźnionego pociągu to nie udało mi się nagrać w Poznaniu. W sumie zobaczymy, może być jakaś ciekawa, ciekawa lokomotywa, bo no spóźnienie jest na tyle duże, że nie wiadomo, co się działo i co tam podstawili pod niego, nie?
Ale kurde, ale skład spóźniony nieźle, nie?
No.
Ciekawe.
Opóźniony pociąg pospieszny Kijowa do Berlina przez Brzeg gotowy do odjazdu z toru przy peronie piątym. Pociąg prowadzi tylko wagony sypialne komunikacji międzynarodowej.
Dobra, odjechał kasztan, czekamy na parowóz. Zobaczymy, jak to wypadnie. A dymi! Jeszcze przez ten wiatr, nie? To jeszcze bardziej. No to jedziemy.
Da czy nie da?
Ta.
RP1 daj!
To dopiero ciekawostka.
Zielona.
Dziękujemy.
Nie zdążyłem naliczyć.
Idziemy, idziemy. Zaopatrzenie zrobione przy dworcowej Biedronce, to teraz idziemy zobaczyć dworzec z góry.
Nowy dworzec.
Obejrzeć zwłaszcza ten dach, nie? Bo ten dach w sumie jest najbardziej ciekawy z tego dworca. No.
Nie odciągać, panowie. Pan tu nie wysiada.
O drugiej w nocy na dworcu w Berlinie.
No, a tam macie... Jacek.
No.
Się pytaj, gdzie pan jedzie, czy
Zobaczymy, bo pociąg już wjeżdża. <laughs> Po prawej, panie, po prawej. Składzik zaraz przyjedzie na tor przy peronie piątym. Planowy odjazd godzina 10:30 czy 25?
30.
30. No.
30.
I nasza ekipa pojedzie tym składem do Krakowa, by dalej kontynuować swojego podróżnika. Ja tutaj słyszałem, że tu jeszcze Wrocław ma być po drodze, coś takie. Jeszcze nawet o Poznań zahaczą.
Szczecin może Toruń.
Wrócimy do Poznania jutro. Będzie się działo.
No to będzie się działo. Ja mówię ostatnimi czasy, słuchajcie, bo to się zdarza coraz częściej, jadą MK i jedzie zielona siódemka.
Wrócimy do
Po raz kolejny to już takie coś widzę.
Ona czoła nie zmienia.
Nie, czoła nie zmienia, idzie dalej prosto. A jakbyście chcieli wrócić, to macie Podlasiaka.
Ja miałem kolegę,
Ej, to takiej chyba nie mam. To jest Słowiniec. Idźcie na tył raczej. Czyli co, w sumie teraz macie przed sobą 6 godzin, nie? Takiej jazdy ciągłej.
O 8 będzie.
8? Pod 8.
O 18 jesteśmy już 43 w
W Krakowie.
Krakowie, tak. Kraków Główny.
No, dokładnie.
Jest nas trzech. No.
Tak jest.
Kogo mamy pozdrowić? Najważniejsze to chyba Pitagorasa, bo go nie ma dzisiaj. Nie mógł dojechać.
No nie ma go dzisiaj.
No, także spokojnie pozdrowić go i opierdzielić, że uciekł do <laughs> Ostrowa.
Do domu. No, do domu uciekł. No widzicie, jak to jest.
No.
Ja nie znam, ale pozdrawiam. Ja też nie, znaczy ja tam znam z YouTube'a, też pozdrawiam.
Co tam? No najważniejsze, żeby się pozdrawiać tam.
Właśnie.
O, jedziemy na Kraków i już.
Dokładnie. No to ja się...
Abort bez jutro będziemy w Poznaniu, także
No ja jutro nie wpadnę, ale...
443 wjechała jakaś.
No, ale to tam jakaś zwykła siódemka. Bachus!
Pociąg osobowy IC 107 do Konina przez Poznań Wschód.
No nic, dobra, to ja idę powoli na czoło składu.
Będziemy machać.
Będziecie machać, dobra.
Planowy odjazd pociągu o godzinie
No.
Odjazd pociągu o godzinie 10:30.
Pociąg osobowy do Siedlina przez Opalenice, Nowy Sącz. Odjedzie z toru przy peronie trzecim.
No i ekipa pojechała w dalszą drogę do Krakowa. Ja też uciekam już do domu, w tym miejscu się z wami żegnam. I do zobaczenia.